Witajcie. Na początek tak, odblokowałem ten oto kebabownię. No tutaj nie wiem czemu cały czas utrzymuje się angielski tytuł. Yy, I ona daje dwa rodzaje jedzenia przede wszystkim. Jedna to grillowany radrakan. Daje to tylko trzy wytrzymałości. Oczywiście jeżeli jesteście bez grupy, bo jeżeli macie użyte serum ee, czy e, w dziwności siła kartę, to wtedy wam to się zwiększa, jeżeli jesteście w grupie. Ale tak, no mało witalności daje. Mm, tym bardziej, że jeśli macie i chodziłoby o witalność, to polecam suszone mięso. To daje najwięcej tej witalności, bo aż jak widzicie osiem. Aha, bo ja już jestem w grupie, więc tam bardzo mało daje. E, no właśnie, ale kebabownia daje jeszcze wiewiórkę na patyku. Czekajcie, spróbuję zobaczyć, gdzie ona tu jest. Tak, wiewiórkę na patyku. I to jest akurat fantastyczne, bo daje nam zwinność. Zwinność, osiem zwinności. Więc to jest akurat super sprawa, a zwinność, przypomnę, daje nam punkty akcji. Więc, e, no, o, nawet nie tylko, ponieważ w zwinności... Mm, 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 tu się chyba nie zmieniło, tu też nie, ale na przykład jeżeli będziecie używać e, to, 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 to chyba nie, ale to na przykład polega na zwinności. Szansa na unik ataków. Jeżeli będziecie używać tej karty, no to będzie czym więcej zwinności, tym większy unik. Warto by było na przykład w to zainwestować, co nie? Ja się nawet zastanawiam, czy nie zainwestować tutaj w jedną kartę zamiast innej. Mam tu wszystko wymaksowane, ale zdjąłbym chyba to i zainwestował w to, żeby była celniejsza broń. Eee, ze względu na to, że widzę, że w V A T S mam czasami problemy, żeby zacząć atakować. Dopiero po trzecim, po czwartym strzale na dalszy zasięg pistolety zaczynają dobrze celować. Eee, no, kebabownia? Tak, w stu procentach polecam. Jeżeli macie kebabownię, macie zwinność. Jeżeli macie suszone mięso, macie witalność. Jeżeli macie błotniakowy parowar, to co macie? Macie dużo, dużo jeszcze więcej ciekawszych rzeczy. Czekajcie, pokażę wam.
Jeżeli macie błotniakowy parower, to macie na przykład punkty wytrzymałości, bo akurat to mięso nie używam do punktów akcji. Macie ee, a, no tak, macie suszone mięso błotniaka, bo to nie jest to samo co tamto suszone zwykłe mięso. Suszone mięso błotniaka z parowara i macie odporność na obrażenia. Dodatkowo macie tu coś takiego jak wędzone filety i macie oddycharkę, czyli pozwala wam dłużej oddychać pod wodą, ale przede wszystkim dużo punktów wytrzymałości i udźwig. Udźwig. Oprócz tego jeszcze otrzymujecie właśnie to gotowane, które jest lepsze niż pieczone i macie pięćdziesiąt punktów akcji. Więc ten błotniakowy parowar daje wam zwiększoną ilość punktów akcji na dość długi czas, bo aż trzydzieści minut. Macie udźwig siedemdziesiąt pięć większy na półtorej godziny i macie odporność na obrażenia przez godzinę. Czy coś więcej potrzeba? Czy coś więcej potrzeba? Później suszone mięso, witalność. Teraz jeszcze zwinność z, z wiewiórki na patyku. Gdzie ona tu jest? Tu. No, miodzio. Ja mam akurat tylko te trzy jedzenia. Oprócz tego herbata oczywiście się opłaca. Mieć herbatę, mimo że gram gulem, to warto mieć herbatę, ponieważ ona zwiększa nam regenerację. Zwiększa nam regenerację punktów akcji. Plus dziesięć procent. Więc co z tego, że jestem gulem i nie potrzebuję i tak to piję. No, odporność na choroby oczywiście nie jest mi potrzebna, ale regeneracja już tak. A na ile ona starcza? Bo tu widzę, że nie, nie napisali. Eee, na godzinę. Więc to działa na dwie rzeczy przez godzinę. Warto? Moim zdaniem bardzo. Moim zdaniem bardzo warto. No oczywiście kawa też się może przydać. Ale no to są takie rzeczy, które no warto mieć, warto mieć. Nie zawsze można spotkać, trzeba mieć szczęście i oferty, ale przede wszystkim do kebabowni warto dotrzeć w sezonach, więc warto odblokować sobie punkty score, żeby do tego dotrzeć. Zdecydowanie polecam. Zdecydowanie polecam. Ciekawa inna niespodzianka w ten weekend. Wczorajszego dnia mieliśmy najeźdźców z kosmosu, ale to widzę, że co każdy dzień jest co innego przez ten weekend. Myślałem, że to będzie na cały weekend najeźdźcy z kosmosu, a oni się już skończyli. Szkoda, szkoda, ale to nie jest koniec, ponieważ w tym dniu, dzisiaj i do osiemnastej, nie wiem czy zdążycie obejrzeć ten materiał do osiemnastej i zobaczycie, mamy odświętnych spalonych, jeśli mnie nie myli e, sytuacja.
I dobrze to zrozumiałem. E, a więc nie tylko tyle co spaleni, ale warto mieć kolektrona mikołajowego, bo będą wam wypadać tam prezenty. Więc nie musicie polować i chodzić. Warto, żebyście chociaż się zalogowali na chwilę, żeby Mikołajotron mógł coś zdążyć nazbierać. Zobaczmy, czy faktycznie będą tu spaleni. O, ostatnio po, u, zacząłem uwielbiać tą broń. Robi spore zamieszanie. Eee, ale coś ci odświetnie tu chyba <laughs> strzeliłem, nabój trafił, a on jeszcze chciał mnie zaatakować. Z opóźnieniem to zadziałało. Fajnie to wyglądało. Dobra, zobaczmy, czy mamy tu jakąś figurkę. Widzę, że coś ci odświętnie chyba tu nie będą. Mieli być odświętni. Ale nie wiem, co tu się wydarzyło. Myślę, że ktoś tu już był. Pewnie dlatego. Zobaczmy. O! A jednak jest, żebym mógł wam pokazać. Straszna torba z łakociami. Także jak sami widzicie... No serio? Gdzie? To już jest bezczelność. Tysiąc obrażeń w Radrakana. Masakra. Zdecydowanie za dużo. Zdecydowanie za dużo. Torba z łakociami. Co ona nam daje? O, malowanie gniewu piora na karabin szturmowy. Na przykład. Więc coś tam może wypaść. O, prezent świąteczny to chyba nie ten prezent jednak, także... Ale chociaż nie, tak. To prezenty lecą, więc Mikołajotron wam będzie przynosił. Zgadza się. Ten prezent akurat wziąłem z Mikołajotrona właśnie. Więc no, no, da się. Oczywiście trzeba polatać i poszukać ich, nie? Bo to nie jest taka prosta sprawa, żeby wszystkich znaleźć. Ale tak. I co ciekawe, jeśli nie zdążycie dzisiaj do osiemnastej jeszcze się pobawić z prezentami, to od osiemnastej będziecie mieli nic innego jak Fastnacht na jeden dzień. Wróci znowu maseczki, znowu awkowanie, <laughs> które uwielbiacie, albo i nie. W każdym razie będzie i też przez jeden dzień. Możecie się tego spodziewać. Także które plany wam uciekły, chcielibyście zdobyć, albo mielibyście jeszcze ochotę pokolekcjonować maseczki? Jest duża szansa. Nie no, tysiąc dziewięćset. O, ja chyba zaczynam grać pistoletami, ja ci wam powiem, wiecie? No, to było niesamowite.
Ja takich obrażeń nie mam nawet na karabinie pięćdziesięciocalowym. Eee, muszę wywalić pół magazynku, żeby chyba dobić do takich obrażeń. No dobra, przesadziłem, ale... Ale rozumiecie moją chyba aluzję i metaforę. Bo to, co się tu dzieje, to jest... Gdzie on jest? No chodź tu. No, straszna torba z łokociami. Jakiś prezent? Nie, oczywiście. A tu też tra... A to też był straszna torba. Coś tutaj... Nie mogę trafić na prezenciki innego rodzaju. No nie, słucham? Dwa trzysta i to nie był krytyk. I to nie był krytyk. Od razu wam mówię. Nie wiem, o co tu chodziło. Ja nie nacisnąłem krytyka. Ale sami widzicie, to wszyscy na hita schodzą, nie? Wszyscy tu schodzą na hita. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze jakieś prezenty ciekawe mi wypadną. Gdzieś tu musiałem kogoś zabić. Kto był? O, no, jest. No tu jakiś prezencik, nie. Byłem pierwszy. Normalnie jak w kowboja można się pobawić. O, znowu. Gdzie jesteś? O. No, teraz trafiłem. Tuż przed. Tuż przed uderzeniem. Już, już, już robił e, zamach. Tajemnicze słodycze. Nie, nie, nie chcę tego, bo tego jest za dużo. Ale mamy tu coś więcej? Nie. Myślałem, że prezenty będą z nich wypadać. Ale prezenty możliwe, że wypadają z tych grzebokretów, a nie z tych... Ja już mogę się mylić w tych eventach. Zaczyna mi pamięć szwankować, jak widzę. No, cześć. Dobra, idziemy do kościoła. Może tam będzie jeszcze? No, oczywiście, że jest.
Dobra, powiedzcie coś na tą serię, którą przed chwilą zrobiłem. Skomentujcie ją. Chętnie zobaczę wasze zdanie na temat komentarza tego. To, co przed chwilą załatwiłem czterema strzałami. A broń, w razie czego przypomnę, przypomnę, gdybyście byli ciekawi, czym strzelam. I wiecie dobrze, że można by było z tego zrobić jeszcze lepszą broń. Jeszcze większe obrażenia. Oj, nieźle, nieźle. Dobra, idziemy tam, bo tam jeszcze mogą być. Tam jeszcze mogą być. No, to też był odświętny. Więc to chyba z grzebokretów jednak bym potrzebował mieć. Tu już nikogo nie ma, bo nie słychać muzyczki. Uuu, a tu ktoś już wykończył. Tu już ktoś wykończył. Spalonych. Mogę zjeść trupa? Nie chcę. Nie potrzebuję tego. A czy tu są? Czy już po nich? Po nich. Nie, muzyczki nie słychać, więc tu nie ma sensu stać. W każdym razie Fastnacht od osiemnastej to jest raz. I co ciekawe i bardzo moim zdaniem ważne, bo dawno tego nie było, dobre plany z tego mogą lecieć. Eee, przede wszystkim na pieprzniczkę. Plan do zrobienia pieprzniczki będzie leciał. <laughs> Już pewnie się niektórzy domyślają, co to będzie. Dokładnie. Od dzisiaj od osiemnastej jest Fastnacht, tylko przez jeden dzień, ale po nim od osiemnastej od jutra będzie mięsny tydzień. Ale event tylko przez jeden dzień, mimo nazwy. Eee, więc tak, plany na pieprzniczkę, plany na zmiękczacz e, i różne inne ciekawe plany i ciekawostki w mięsnym, można powiedzieć, evencie. Także pamiętajcie, pamiętajcie, to, że dziś od osiemnastej w Fastnacht to ok, ale od jutra, czyli w poniedziałek od osiemnastej do wtorku do osiemnastej będziemy mieli mięsny event. Gdzie on będzie? Będzie się odbywał w tym miejscu. Gdybyście nie wiedzieli. Tutaj, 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 tutaj. Yy, warto będzie do niego zajrzeć. Oczywiście też będzie pewnie co godzinę się pojawiał, yy, więc też będzie mogli, będziecie mogli cokolwiek z niego wydrobić właśnie, ale i sobie w międzyczasie poodpoczywać, ale warto będzie na niego pochodzić. Eee, tak.
Czy warto być gulem? Może takie krótkie podsumowanie. Moja recenzja. Ciężko jest określić, czy warto być gulem. To jest nieodpowiednie pytanie, ponieważ wszystko zależy, czy chcecie grać gulem, czy wolicie grać człowiekiem. W tej grze, czy jesteście gulem, czy człowiekiem, w normalnej, na całej mapie, jak chodzicie, nie robi za dużej różnicy i tak, prawdę powiedziawszy, każdego możecie ściągnąć na jednego hita. Więc dużo się nie namęczycie, praktycznie możecie bez problemu przeżyć, przetrwać. Są tylko plusy, minusy bycia gulem albo człowiekiem. Tak jak na przykład tu, bycie gulem sprowadza się do tego, że macie mało punktów akcji, chociaż ja akurat w tej chwili mam tu całkiem sporo, ale nie jesteście w stanie mniej więcej przekroczyć tego progu za mocno. Do czterystu może dojdziecie, ale już więcej prawdopodobnie nie będziecie mogli tego zamieścić. Oprócz tego w kartach jest duża różnica, ponieważ możecie używać kart, które są dla gula. Zyskać dodatkowe atrybuty i możliwości, tak? Również w legendarnych kartach. Minus taki, że nie macie charyzmy, musicie się przebrać, żeby gdziekolwiek w niektórych miejscach wejść, jak Fort Atlas, Wayward i inne placówki, które nie tolerują guli, tak? Ale jeżeli chodzi o robienie eventów czy chodzenie właśnie na wydarzenia, z tym akurat problemu żadnego nie ma i z przeciwnikami raczej też żadnego problemu nie ma. Jedyny minus może się pojawiać zawsze na rajdzie, tak? Ponieważ gul mm, ma mniejszą odporność na przykład, jeżeli chodzi o kości. Łatwiej uszkodzić kości, trzeba się częściej leczyć na przykład, tak? Czyli używać stimpaka, żeby wyleczyć złamania i tym podobne obrażenia, tak? No, ciężko jest powiedzieć, czym jest lepiej. Wszystko zależy, kim chcecie być, jaki chcecie mieć build, czy to broń lekka, właśnie długa, automatyczna, pojedyncza, jeżeli chodzi o strzał biała, dwuręczna, jednoręczna, bo to też jest rozdzielone przecież, czy na rękawice, tak, czyli bez broni jakby, jaką chcecie mieć zbroję, czy pancerz wspomagany, czy też nie. Nie można zapytać na przykład na samym początku tej gry, co najlepsze jest. Tu no, można by powiedzieć, załóż sobie, tak, najlepiej załóż sobie pancerz wspomagany wulkan, załóż sobie Gatling plazmę e, i, i będziesz nieustraszony. No owszem. Ale z drugiej strony, jak weźmiesz scyzoryk do ręki, O, w ten sposób też możesz być nieustraszony. I chodzić z bronią, ze zbroją tak jak ja inżyniera. Też możesz być nieustraszony. To, co ewentualnie zmieniło się po patchu, to faktycznie trochę zmian w kartach, przez co nawet człowiek również zyskuje i to sporo, bo można mu zwiększyć obrażenia prawie <laughs> dwukrotnie, jak nie więcej. Pistolety zyskały dużo na mocy, jak sami widzieliście, jednym strzałem można zadać gigantyczne obrażenia, bo nie mogę tego inaczej ująć. Więc jeśli pytacie mnie, czy opłaca się grać gulem, czy nie, powiem wam tak, spróbujcie. Co wam szkodzi? Bo w, w każdej chwili, jak macie, obojętnie czy macie dziesiąty level, no nie, sorry, obojętnie czy macie powyżej pięćdziesiątego levelu, pięćdziesiąty level, załóżmy sześćdziesiąty, czy macie trzytysięczny level, możecie pójść i zrobić się gulem, popróbować, potestować, zobaczyć, czy wam to odpowiada, a jeśli nie, zmieńcie się w człowieka. Macie taką możliwość. Wrócicie do swojego człowieka i będziecie mogli dalej sobie grać człowiekiem. Dopiero później zaczynają się schody, bo z powrotem na gula już się nie da przejść i trzeba specjalnie wykupić coś w atomie za bodajże tysiąc atomów albo półtorej, żeby stać się z powrotem gulem. W każdym razie nic nie stoi na przeszkodzie, żebyście założyli też drugą postać. A na drugiej postaci załóżcie sobie wtedy gula, na pierwszej człowieka i możecie sobie pograć na dwóch. Tyle możliwości w tej grze. Naprawdę. Nie musicie być super koksem, żeby cokolwiek tutaj osiągnąć. Mm-mm. Tym bardziej, że w tej grze nawet jeśli używacie broni, tak, to nie musicie bawić się jak w C S-ie, czyli kto trafi headshota w ciągu milisekundy, ponieważ możecie używać V A T S, który wam po prostu od razu zaznacza głowę i po prostu strzelacie. Ta gra właśnie tak też mniej więcej wygląda pod tym względem, że możecie się bawić w celowanie i tak dalej. Będziecie zadawać co prawda troszkę mniejsze obrażenia, krytyków nie będziecie mogli, można powiedzieć, używać, bo rzadko kiedy chyba się pojawiają bez trybu V A T S, ale w V A T S-ie po prostu dewastacja. Także chcecie moje opinie o gulu? Proszę bardzo, jest fajny. Jest fajny. Mnie się podoba. Chcę nim pograć. Chcę go przetestować. Chcę pójść nim na rajd. Chcę zobaczyć, jak on będzie sobie śmigał. Ten z pistoletem też mi się podoba. Ale moja główna postać jest człowiekiem.
I podoba mi się ten człowiek z tymi możliwościami, obecnymi kartami. Na rajdzie to jest piękna sprawa, jak się bije robota, <laughs> węża z Gatling plazmą dokładnie i z, ze zbroją zwiadu, bo chodzę bez pancerza wspomaganego. I daję radę bez problemu, więc... Mhm, mhm. Co jest lepsze? Nie jestem w stanie wam powiedzieć. Oba mi się podobają warianty. Który build jest lepszy? Na jednej postaci mam komando na automaty. Na drugiej postaci mam e, broń dwuręczną ustawioną w buildzie tylko. E, na trzeciej postaci mam tylko ciężką broń. Na czwartej postaci, czyli tej, mam tylko pistolety. Powiedzieć wam, który build jest lepszy? Wszystkie mi się podobają i wszystkimi mam ochotę grać. Tylko znajdźcie mi na to czas. To jest najgorsze w Falloutie. Czas, który we wszechświecie, jak sami możliwe, że już wiecie, czas to jest najważniejsza sprawa na tym świecie. No i cóż, idę sobie pozabijać dalej odświętnych. Trzymajcie się.